Hej, hej. E, chciałam nagrać taką, mm, taki filmik, oczywiście króciutki, jeśli będziecie chcieli, mm, to będzie kontynuowane to, co mamy w środku. Ja zamówiłam sobie e, obraz diamentowy e, z Temu. E, chciałam zobaczyć, jaka jest różnica e, pomiędzy polskim a właśnie chińskim. I otwieramy. W zestawie, to już tu mam, jest tacka, kawałek plastra, czyli tego kleju i długopis. To jest standardowe w zestawie, ale oczywiście na Allegro też można kupić, to też będzie w zestawie. I mamy, ja sobie wybrałam taki, taki obraz. Już Wam pokazuję. O, tu nie tak. Poszeleszczę, poszeleszczę. Szeleściłam, wyciągnęłam i mój obraz będzie takie, taki, takie kwiatki nad wodą i zachodzącego słońca. I w zestawie mamy właśnie obraz. Nie zawsze. Ja mam osiemdziesiąt na czterdzieści centymetrów. Tu mamy legendę. Legendę mamy y, oznaczeniami i legendę mamy tutaj y, po drugiej stronie mamy też na płótnie. Y, I oczywiście właśnie tak jak tu pokazują, y, macie y, jak wyklejać, co do czego jest. <clears throat> Przepraszam. I dostajemy w zestawie koraliki. Ja koraliki, ja sobie wzięłam, dokupiłam taki, taki organizer. Oczywiście u mnie jeszcze nie dotarł, ale wiecie jak to za granicą, oni mają czas. Więc tak, tutaj mamy, niektóre są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja mam sześć takich samych kolorów, bo idzie tego najwięcej. I tak, i do tych zestawów mamy, tak jak mówiłam, klej, ale ja sobie dokupiłam taki właśnie długopis.
I mam inną tackę, bo widzicie, ja mam w zestawie taką, a u mnie wychodzi lepiej jest taką, bo tutaj ma dzióbek i do wysypywania na przykład do takich pojemniczków jest lepiej, a tutaj niestety tego nie ma. Ale oczywiście jak chcecie, możecie nie dokupywać yy, dodatkowo, tylko po prostu używać to. Ja pierwszy raz, kiedy miałam obraz, też używałam z tego, no bo nie dokupywałam. No i do tego macie pincetę. Ja sobie dokupiłam taką lepszą, bo niektóre są naprawdę ciężko się je używa, a te są lepsze, bo można przesuwać sobie właśnie koraliki. I tak, jak macie wszystko już, no to każdy obraz ma tu, jak sobie zbliżycie, przepraszam, bo tu syn mi kaszle albo jest chory, więc nie zwracajcie uwagi. I tutaj macie oznaczenie na przykład siedem. I w legendzie, tu siódemka na przykład, i w legendzie musicie znaleźć, już Wam pokazuję, i w legendzie musicie znaleźć, tu macie symbole, oj przepraszam, tu macie symbole i na przykład tą siódemkę szukamy i szukamy tutaj numer, numer, o, ja mam tutaj siedem. I siódemka u mnie e, to jest numer albo dziewięćset trzydzieści dziewięć, albo dwadzieścia trzydzieści, ale tu jest, tu są ym, albo jedenaście. I któreś właśnie są, ym, tutaj ja nie mam napisane, ale ym, liczbę diamencików jeszcze powinno być, ale tutaj nie ma. Albo jest, ale ja po chińsku nie umiem, <laughs> więc e, musicie. No i szukamy właśnie te, te trzy numery, znaczy jeden z trzech, tak? Ja je znajdę i pokażę, mm, pokażę na przykładzie, jak właśnie wyklejać. Jednak e, ten pierwszy, e, te pierwsze numery e, są odbiciem właśnie na woreczkach. Ja tak mam. U Was może być inaczej. I to się na przykład nazywa, ma różne nazwy, ale ja to nazywam haft diamentowy. I teraz tak, widzicie, ja mam dużo tych woreczków, bo bardzo dużo będzie mm, takich kolorów. I teraz tak, odcinamy, ja sobie odcinam taki róg.
Wysypuję tak troszeczkę, nie za dużo, bo później, yy, bo później co? Yy, później będzie mi ciężko wsypywać. Ja wezmę ten plaster czerwony. Tego naprawdę zostaje, bo to tylko raz wystarczy. I teraz tak, jedna strona i druga strona ma taką, mm, taką ochronną taki plastik i musimy to ściągnąć. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O, widać. Taki właśnie plastik. I teraz tak, bierzemy y, mój taki specjalny, tylko wycie, wyciągnę stary. Zazwyczaj się wyciąga stary klej o ze środka. O, widzicie? Bo on wysycha. Coś takiego innego niż na szydełko, chociaż będzie, będzie, oczywiście będzie. Już pracuję nad tym, ale mi się zachciało właśnie takie Wam coś pokazać. Robimy dość sporo tych właśnie dziurek i mamy uj, w środku ten nasz klej. I teraz tak, musimy potrząsnąć tac-, musimy potrząsnąć tacką. O, i te diamenty takie się, i te diamenty u góry mają taką wypustkę, tak jak widzicie. Po drugiej stronie są płaskie całkowicie i my musimy właśnie tą wypustką do góry. Bierzemy y, nasz długopis z klejem. Ja to wcisnę i właśnie mam na, na y, długopisie właśnie jeden diament i szukam kolor, czyli kolor, znacznik numer siedem. I ja mam tutaj właśnie ten pierwszy, y, pierwszy kwadracik. A przepraszam, to nie jest siódemka, tylko to jest znak zapytania. Widzicie? I ja już bym zrobiła błąd. Mm, bo one się naprawdę zlewają, ale siódemkę mamy, już Wam pokazuję, tu, tu. I przyklejamy. I tutaj mamy tak, trzy, trzy siódemki. Nie widzicie, bo mi lampka zasłania, znaczy odbija mi się, ale tu są naprawdę trzy siódemki, czyli mamy pierwszy diamencik. Ja już pobieram kolejny. Widzicie, mam. I wklejam drugi. Jeszcze e, niektórzy Niektórzy robią y, tasiemkami sobie oklejają, ale ja tego nie robię, bo ja nie potrzebuję tego. Mm, bierzemy kolejny, czyli nasz trzeci i robimy trzy. I teraz aż do momentu, kiedy nie ukończymy y, tacki, robimy do końca. Najlepiej sobie wyznaczyć jeden malutki taki kwadracik i robić do końca. Nie po całym płótnie, bo to klej, widzicie, że to jest, o, to jest z klejem. O, więc ten klej może wyschnąć. Robimy tak długo, aż skończymy właśnie tam wyznaczony obszar do klejenia. Jeśli chcecie, to zrobię tak, że przygotuję właśnie ten obraz. Zrobię na przykład okienka, powypisuję liczby i na przykład w komentarzu będziecie pisać, jeśli Wam się to spodoba, jaki na przykład numerek mam nagrać i zrobimy na przykład film z, właśnie z tego numerku. To mnie naprawdę odpręża od taka odskocznia od szydełka i naprawdę to wciąga. O, widzicie? I ja już wszystkie siódem, znaczy wszystkie, ten obszar zrobiłam i na tacce nie mam nic. Więc pokazałam co i jak, jak to się je, z czym. Więc mam nadzieję, że Wam się taka forma spodoba. O, taka forma Wam się spodoba. I mam nadzieję, że zrobicie ze mną, mm, może nie taki sam, chociaż byłoby mi miło, <laughs> ale e, podobny. Może ktoś jest pierwszy raz w życiu, widzi taki, mm, takie wyklejanie. Bardziej to jest jak ym, haft krzyżykowy, coś takiego, tylko my tam mulino musimy robić. A tutaj mamy ładnie wszystko na spokojnie już ponumerowane, tylko musimy patrzeć i odszukać właśnie symbole w danym woreczku. Więc mam nadzieję, że się Wam taki krótki tutorial spodobał i dajcie w komentarzu, czy robić te, te okienka z liczbami i czy chcecie na przykład, żeby wyklejać właśnie takie okienka.
Z wylosowanymi właśnie liczbami. Dajcie znać i widzimy się przy... E, pamiętajcie, że w kolejnym filmiku będziecie potrzebować dużo kordonka, e, bo będziemy robić e, e, drzewo życia, coś takiego. E, naprawdę to jest już hit internetu. Ja, znaczy może nie internetu, ale na Facebooku bardzo dużo tam krąży to drzewo życia, więc i ja już jeden skończyłam, ale na filmiku zrobię inny kolor, więc Wam wszystko pokażę. Więc trzymajcie się cieplutko i dajcie znać, czy robić, przygotowywać te okienka. Buziaczki, pa pa!